Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogadam o temacie, który w zasadzie można już potraktować jako takie podsumowanie sagi Romulus. Mianowicie będę gadał o box office Obcego Romulus, o tym, jakim sukcesem jest box office Obcego Romulus i co w zasadzie oznacza ten sukces. Podobne materiały widziałem u innych twórców, ale ja postanowiłem, że też nagram sobie materiał na ten temat, ponieważ no jednak trochę siedzę w tym uniwersum i wydaje mi się, że no to jest trochę ode mnie wymagane, żeby i sam od siebie wymagam, żeby podzielić się opinią na ten temat, co sądzę o tym wszystkim. Jeżeli <laughs> ja z góry przepraszam, ja się trochę <laughs> śmieję, ale Flash mi z mojego telefonu napierdala na mordę. Mam odpalonego Painta na monitorze. Teraz już nie, bo teraz mam akurat zakładkę z box office'em. Ale <laughs> to są bardzo ciekawe warunki, w jakich nagrywam. Jak wiecie, no wczoraj się wydarzyła zabawna rzecz. I no muszę w taki sposób w zasadzie sobie radzić. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa spoko, że jest no, oglądalne wszystko i widać chociaż moją trochę twarz. Nie jest to tak, że jakiegoś mam two-face'a, jedna rozświetlona, a druga cała ciemna. Mam nadzieję, że tak nie jest. Jeżeli tak jest, to przepraszam. <laughs> Ale to kurwa kretyńsko wygląda. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj nie wejdzie do pokoju. Chciałbym pogadać o temacie box office'u Obcego Romulus, bo film na stan nagrywania dzisiejszy tego odcinka ma w box office 231, ponad 231 milionów dolarów. To w zasadzie jest no już na pewno ponad połową tego, ile kosztował film, bo film kosztował 80 milionów. Prawie tyle samo ma, jeżeli chodzi o zarobki w kraju, w USA, domestical, więc no, to jest sukces, to trzeba nazwać sukcesem. I co taki sukces może w zasadzie oznaczać? No, po pierwsze, jest to dla mnie taki sygnał, że ludzie chyba potrzebowali takiego Obcego, wydaje mi się, bo ten film już po, nie wiem, 2, prawie 3 tygodniach ma zbliżony box office do Alien Covenant. To jest trochę zabawne. Ta sytuacja pokazuje nam, jak ludzie potrzebowali Obcego i wydaje mi się, że potrzebowali Obcego w takim wydaniu, takiego mocno w klimatach pierwszych filmów, z Masą nawiązań, do czego później dojdziemy, ale wydaje mi się, że po prostu ludzie byli spragnieni i wygłodniali Obcego, chcieli dostać film o Obcym i kurde, dostali film o Obcym, który został bardzo dobrze przyjęty przez krytyków czy przez publikę, więc no jakby no to się przełożyło ostatecznie na naprawdę, cholera jasna, bardzo, bardzo dobry box office. Pomimo tego, że mam sporo problemów do tego filmu, to cieszę się, że Obcy zarabia. Mam nadzieję, że ten film wykręci jeszcze lepszy wynik. Gdzieś czytałem na Twitterze, że może zarobić ten film maksymalnie w granicach od 390 do 400 tam chyba 50, jakoś tak, ponad 400 milionów dolarów. Jeżeli tak, to by swoją drogą przebił Prometeusza, który ma najlepszy box office. On ma gdzieś też ponad 400. I dobrze, niech kurde Obcy zarabia, niech ktoś przebije w końcu tego Prometeusza cholernego, jeżeli chodzi o box office. No, w zasadzie po Prometeuszu był jeden film, ale okej. Niech ten film zarobi jak najwięcej pieniędzy. Fajnie, ja się cieszę, fajnie, że marka wraca. Swoją drogą to też byłoby zabawne, jakby przebił, bo kurde, Prometeusz, okej, dobra, nie miał w tytule Obcego, ale jakby wiadomo, ludzie wiedzieli, że to jest Obcy. No a Alien Romulus no, wychodzi w czasach popandemicznych, gdzie niekiedy niektóre filmy nie zarabiają. W zeszłym roku Disney, no praktycznie żadna z ich produkcji nie zarobiła dużych pieniędzy, a w tym roku nagle, no kurwa, Disney przejmuje wszystko. I to akurat zabawne, że rynek w tym roku w zasadzie podbiły filmy, które są sequelami albo no, sequelami, którymiś częściami z cyklu. To jest trochę zabawne i poniekąd smutne, że żadne nowe marki nie potrafią jakby jakkolwiek się przebić. Niestety chyba tak wygląda obecnie kino. To jest przykre, ale no cóż, nie zmienimy tego, przynajmniej nie na razie. Okej, jak ten sukces wpłynie na kolejne produkcje? Bo wiemy, że raczej patrząc na to, ile ten film zarobił, dostaniemy sequel do Romulusa. I ja osobiście mam nadzieję, że takowy sequel nie będzie wyglądał tak jak ten film, że ten film niech będzie tą jednorazową, taką przejażdżką dla fanów, wypełnioną całą masą tego fanserwisu, żeby to był taki mocno bezpieczny film, który ma jakieś elementy takie oryginalne, takie elementy, które są ciekawe, ale no tak jak mówiłem w mojej recenzji, ten film jakby nie chce za bardzo wychodzić poza pewne ramy, które nakreśliły nam poprzednie filmy. On mocno bazuje na poprzednich filmach, na motywach z poprzednich filmów i okej, trochę rozumiem, że to ma być ten bardziej bezpieczny projekt, dlatego też Spoko, niech taki film jeden może być, nie ma problemu, ale jeżeli tak ma wyglądać dalej ta marka, że mają być te pieprzone nostalgia baity i ogólnie, żeby ten film był tak strasznie bezpieczny, bez żadnych jakichś pomysłów, jakiegoś wyjścia naprzód z jakimś ciekawym pomysłem, no to ja chyba sobie podziękuję, tak szczerze, bo cholera, ja wierzę, że Fede Alvarez ma jakiś pomysł. No, chłop pokazał nam, że no jakieś tam zamysły, jakieś tam idee na poszerzenie tego świata ma w głowie. I kurde, ten film zakończy się w taki sposób, że nasi bohaterowie wyruszają na tą planetę, w której to niechętnie patrzą na androidy. I z tym można się jakoś pobawić, pokazać tą planetę, pokazać jakiś, lepiej pokazać to niż myślałem, że będzie pokazane w Romulusie na Jackson Star, bo o tym też było mówione na tyle, ile kojarzę przed premierą tego filmu. Ten motyw ostatecznie jakoś nie był zbytnio wyeksplorowany w tym Jackson Star, tą nienawiść do androidów, więc mają możliwość pokazania tej nienawiści właśnie na tej planecie, na którą się udają. Nie pamiętam, jak się nazywała, ale tam mogą coś zrobić, tam mogą też wjebać obcych jakoś, nie wiem, wytłumaczyć, że nie wiem, jeden facehugger się schował na tym statku, czy coś, whatever, wymyślcie coś, żeby się pojawił obcych, mówię, żebykolwiek poszli w jakimś nowym, fajnym kierunku, mają już podbudówkę pod ten nowy kierunek. Niech nie będzie żyłowania na tej marce, niech nie będzie tych nostalgia baitów, niech nie wraca Ellen Ripley, błagam. No mówię, no to jest chyba jedyna możliwość, żeby wjebać to, albo zrobić takie coś, że oni przespali te, nie wiem, 30 lat, ponad 30 lat w tych kapsułach, lecąc na tą planetę i, nie wiem, spotkali kolejną stację Weyland Yutani, na której teraz akurat nie był Big Chap, a królowa obcych. To powiem szczerze, trochę się boję, że mogłoby tak to wyglądać. Nie wiem czemu. Znaczy, może przez to, że ja troszeczkę jestem już nastawiony, no okej, ja nie lubię nostalgia baitów i trochę się obawiam, że nie mogą pójść dalej w te nostalgia baity. Liczę, że jednak Fede Alvarez wymyśli jakiś fajny koncept, że ten film to że to nie będzie Romulus 2, znaczy będzie Romulus 2, ale nie będzie Romulus 2 w tym, jak ten film wygląda. Że to będzie kompletnie nowa historia, już odcięta od tego pierwszego czy drugiego filmu, czy w ogóle od tych starych filmów, żeby to była autorska przygoda Bez tych cholernych nawiązań, bo to jest dla mnie największa wada tego filmu. Ten film za bardzo próbuje pieprzyć te nawiązania i one mocno mi psuły seans. W jednej z wypowiedzi Fede Alvarez powiedział, że chętnie by chciał zrobić AVP z Danem Trachtenbergiem, reżyserem najnowszego Predatora i w zasadzie reżyserem, który teraz robi kolejne filmy z Predatorem. I ja powiem tak, osobiście chętnie bym to zobaczył, bo kurde, Fede Alvarez mógłby odpowiadać za aspekt wizualny tego filmu, a Dan Trachtenberg za wykorzystanie potworów, bo on pokazał, że kurde, no jednak lepiej potrafi wykorzystać w jakiś bardziej ciekawszy sposób, przedstawić nam tę kosmiczną istotę. O. Osobiście wydaje mi się, że takowy film prędko nie powstanie. W sensie, no kurde, Dan Trachtenberg robi teraz te swoje dwa Predatory. Nawet na czas nagrywania tego odcinka już jest zapowiedziane. Nawet chyba zaczęły się zdjęcia bodajże. Tak, zaczęły się zdjęcia do Predator Badlands. Więc no chłop no jest zajęty. A Fede Alvarez pewnie teraz też się bardziej skupi na sequelu do Romulusa. Nie wydaje mi się, żeby oni jakkolwiek, nie wiem, porzucili te projekty i postanowili, że siema, zrobimy teraz AVP. No, nie wydaje mi się. Więc jakby może za parę lat dostaniemy od tego duetu AVP, a może, nie wiem, ktoś inny się zajmie AVP. Też wydaje mi się, że akurat ten moment, żeby wrzucać teraz, wracać z AVP, nie jest może najlepszy. Może jednak trochę poczekajmy, aż Obcy i Predator się ustatkują. Bo okej, Alien Romulus zarobił kupę hajsu, ale no trzeba zobaczyć, czy sequel do Alien Romulusa też zarobi kupę hajsu, czy to nie była taka jednorazowa, taki mini event przez to, że no Obcy wraca, dawno go nie było. Dlatego mówię, trzeba poczekać na AVP. To też jest dla mnie zabawne, że od 2019 bodajże chyba, czy tam 20, już nie pamiętam, chyba 19 Fox został kupiony przez Disneya. I od tego czasu nie dostaliśmy żadnej rzeczy w zasadzie związanej z Aliens vs Predator. Z tą marką, tą franczyzną Alien vs Predator, AVP. Ani komiksu, ani gry, ani żadnej bodajże książki, tak mi się wydaje. No, filmu to wiadomo, nie dostaliśmy już od bardzo długiego czasu i nie dziwię im się, bo te dwa ostatnie filmy były chujowe. Ale to jest przykre, bo ta marka konceptualnie jest zajebista. Ona naprawdę miała dobry czas na początku, przez pierwsze 10-15 lat istnienia jej. Tylko później się no coś spieprzyło. To jest też ciekawy temat, który bym się w przyszłości zagłębił, bo to mnie bardzo intryguje, jak ta marka po prostu z marki, kurde, lubianej, z marki, która prawie w latach 90. dostała swój solowy film, Stała się marką, która trochę zapomniana jest, takie mam wrażenie, takie odnoszę wrażenie, patrząc na to, że w zasadzie praktycznie nic nie dostajemy. Nie wiem, to jest bardzo ciekawy temat. Okej, podsumowując, cieszę się, że Obcy zarabia pieniążki. Chętnie zobaczę kolejne przygody Rainy i Andy'ego. Tylko mam nadzieję, że to nie będzie ponownie to samo jak w przypadku Romulusa, a faktycznie produkcja, która będzie stała na własnych nogach. Bo, kurde, nie wiem, czy za drugim razem to aż tak złapie ludzi. Ale co, dajcie znać, co wy sądzicie na ten temat i widzimy się w przyszłych materiałach na moim kanale za tydzień. Więc no, to było na tyle i bye.